Tak, też żeby nie było żadnej wątpliwości, bardzo stanowczo chcę zaznaczyć, że pan trener Kulawik jest rozwiązaniem docelowym. Nie jest to absolutnie rozwiązanie tymczasowe. Będzie prowadził drużynę do końca tego sezonu. Sytuacja ekonomiczna i wybór trenera nie ma ze sobą nic wspólnego, dlatego że to, jak powiedziałem, był wybór, a więc kilku kandydatów, kilkunastu nawet, bo jeszcze chyba tutaj idąc na tą konferencję na swojej skrzynce mailowej zobaczyłem z 15 kandydatur naprawdę z całego świata, więc to był wybór po prostu. I nie jest to wybór tani po prostu, no nie o to chodzi. Chodzi o to dokładnie, co powiedziałem, tak? A więc ktoś coś umie zrobić, ma wiedzę, doświadczenie odpowiednie i dostaje szansę, tak? Zresztą myślę, że nie zrobiliśmy niczego nadzwyczajnego, no bo jak popatrzycie na trenerów, którzy już nie pracują od początku sezonu w Ekstraklasie i na tych, którzy w niej dalej pracują, no to są tam osoby, które mają podobną drogę, taką jaką wierzę, że będzie miał Tomek, tak? A więc ludzie, którzy znali swój klub od podstaw, dostali szansę prawdziwą, bo taka jest naprawdę ta szansa i pełne wsparcie zarządu. Tomek ma również tutaj absolutnie, absolutnie stuprocentowe poparcie do kontynuowania tego, co tutaj zaczęliśmy, do tych zmian, które zaczęliśmy i które mamy nadzieję będą kontynuowane, bo jest tego gwarantem, uważamy. Więc to jest wybór raczej rozsądku niż wybór ekonomiczny. Dzisiaj piłkarze, nim się tu spotkaliśmy, usłyszeli ode mnie to, co postanowił zarząd im przekazać. Również nasz punkt widzenia, ocenę tego, co dotychczas się stało. I myślę, że ona jest jednoznaczna i bardzo konkretna. W związku z tym, że to spotkanie miało charakter wyłącznie wewnętrzny, więc musi to Państwu wystarczyć. Natomiast na pewno jeśli ta sytuacja, przynajmniej do niektórych piłkarzy, się trwale nie zmieni, to być może w porozumieniu oczywiście z trenerem, który ma wolną rękę i jak powiedziałem, nasze pełne wsparcie, będziemy może korzystali z innych środków niż perswazja.
Czasu potrzebowałem pół minuty, żeby zdecydować się do tego, że po to jestem trenerem, po to się uczyłem, żeby być w takich ciężkich chwilach i podjąć to zadanie i nie bać się tego. Dostałem cel sprecyzowany. Przede wszystkim wszyscy chcą, żeby ta Wisła wreszcie grała ładnie na piłkę i o tym się mówi, żeby zaczęła ładnie grać, zaczęła grać normalnie i to jest najważniejszy cel. Taki mi postawiono Zarząd, prezesi. A przede wszystkim ja sam sobie tak postawiłem taki cel, żeby wreszcie zaczęto grać po piłkę krakowską. To, co zawsze tutaj było i to, co umieliśmy. Ci zawodnicy potrafią grać w piłkę i mistrzostwa, które zdobywali, większość tutaj grała z tych zawodników i była w drużynie, była w kadrze. Także to, że teraz nie ma wyniku, to nie jest tylko ich, można powiedzieć, problem fizyczny, ale i psychiczny. I tutaj trzeba do nich też dotrzeć i dużo pracy będzie pod tym kątem. Chciałbym, żeby wreszcie zaczęli grać i kontrolować grę, kontrolować piłkę, a nie biegać tylko za tą piłką i tracić niepotrzebnie siły. I myślę, że tutaj się najbardziej skupimy na tym. Co można zrobić? No przede wszystkim poprawić w defensywie, bo tak jak mówię, jednak tracimy bramki i to jest najgorsza rzecz, bo wiadomo, że jak nie tracimy tych bramek, można ostatecznie zremisować 0-0. I tutaj myślę, że nad tym się skupimy najbardziej. Wszyscy mają szansę. Jest zmiana trenera, jest, można powiedzieć, czysta karta, każdy z nich ma możliwość wykazania, pokazania się i tak jak mówię, każdy z nich ma szansę. Prawda jest taka, że młodzież musi wchodzić do zespołu, dawać tą świeżą krew, a tak jak mówię, no zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Nie można też od razu wszystko stawiać, że sami młodzi będą grać, sami młodzi będą kierować zespołem, bo tak jak mówię, oni też muszą mieć osoby, od których będą się uczyć, będą ich podglądać, żeby później to przełożyć na boisko. Dlatego powolutku na pewno będą dostawać szansę i na pewno będą istnieć w tym zespole. Prawda jest taka, że chciałbym, żeby doceniali kibice za grę i za wyniki zespołu, a nie za to, że ja tutaj byłem 22 lata i do tego będę dążył.